Mam dzisiaj dla Ciebie pięć zapachów, pięć zapachów ekstremalnie trwałych. Ombre Leather od Toma Forda. Skóra podana z bursztynem, niesamowicie zawadiacki, a jednocześnie przytulny i trwały jak żaden inny Tomek. Pantheon Roma Nerone, czyli zapach, który skrywa w sobie mnóstwo szafranu. Jest malina w otwarciu, jest skóra, jest agar. To wszystko jest ponętne, niesamowicie zawadiackie, jednocześnie brzmi, brzmi i brzmi cały dzień. SILLAGE od marki Kinetic. Zapach, który utrzymuje się na Waszej skórze cały dzień i zostawia ślad za Wami. Przyprawy przepięknie zblendowane z pikantnymi i drzewnymi nutami. Gozo od Jeroboam, czyli plumeria, tuberozy, przyprawy. Co tak naprawdę pachnie w gozo? Nie wiem, ale ten zapach uzależnia. Sprawdźcie i Wy. Arabians Tonka od Montale, czyli szafran podany z agarem, podany z tonką, podany z ogromną ilością słodyczy, a jednocześnie podany z takim zadziornym aspektem. Takim, że po prostu o tym zapachu nie zapominamy, bo go czujemy cały dzień. Zapiszcie sobie tą rolkę. Jeżeli macie ochotę na mocarne pachnidła, zapiszcie sobie tę rolkę, zanim wejdziecie do perfumerii. Polecam się.